Jeszcze tylko kilka chwil i będzie można zapomnieć o całym świecie. Lada moment, zaczynamy dzisiejsze spotkanie. Dobry wieczór Państwu. Nadajemy z Lizbony, z pięknego Estadio do SL Benfica, gdzie wszyscy już czekają na ten mecz. Witają Państwa Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Emocje związane z rozgrywkami Champions League wracają do piłkarskiego kalendarza. Przed nami pierwsza kolejka i liczymy na bardzo ciekawe spotkanie oraz efektowne gole. Benfica mierzy się z Realem Madryt.
Gospodarze w roli kopciuszka, za to rywale pewni siebie, bo są zdecydowanym faworytem do awansu. Przynajmniej przed meczem, bo w piłce wielu już murowanych faworytów miewało spore kłopoty na boisku, co byłoby z korzyścią dla widowiska, nawiasem mówiąc.
Spójrzmy, jak dziś prezentuje się skład Benfiki. A ustawienie to zapewne 1-4-5-1.
Tak sądzę, jeden wysunięty napastnik mający wsparcie aż pięciu pomocników, którzy przejmą środek pola, ale w zależności od potrzeb mogą wesprzeć atak, jak i obronę. Jeśli sytuacja pozwoli, to z tego ustawienia szybko można stworzyć ofensywną formację nawet z trzema napastnikami.
Realizator pokazuje nam teraz wyjściową jedenastkę Realu Madryt na ten mecz. Między słupkami Thibaut Courtois, dalej Eduardo Camavinga oraz Tchouaméni zagrają na środku pomocy, a na pozycji napastnika Mbappé. Real rozpoczyna to spotkanie od środka. Miejmy nadzieję, że będzie to pięciogwiazdkowe granie. Huijsen. Federico Valverde. Tchouaméni. Dobra próba podania.
Ojej, źle dobrany tor biegu. No i ląduje z piłką poza boiskiem. Chcą wymusić stratę w obronie. Sudakow. Dal. Nicolas Otamendi. Otamendi. Lukebakio. Sudakow. Sędzia liniowy sygnalizuje, że mamy out. Niecelne zagranie. Ma z kim rozegrać tę akcję. Może im dać prowadzenie. I Vinicius. Królewscy nacierają, bramka rywali coraz bliżej. Popatrzmy! Gol! Gol! No to teraz ten mecz nabierze nam rumieńców. Najpierw gra została puszczona, ale teraz sędzia wraca do tego faulu i pokazuje żółtą kartkę.
Tak, dobre sędziowanie. Z jednej strony gra nie traci na płynności, a z drugiej przewinienie nie uchodzi na sucho.
Już grają. Przydałaby się teraz jakaś mocna odpowiedź ze strony Benfiki. Mbappe. Eduardo Camavinga. Jak to rozegra? Ależ było groźnie! Doskonałe wyczucie czasu. Interwencja w idealnym momencie. Udaje się zażegnać niebezpieczeństwo.
Niewiarygodne. Widziałem już piłkę w siatce oczami wyobraźni. Wyśmienita obrona.
Vinicius. Real Madryt traci teraz piłkę. Antonio Silva. Sudakow. Są niezłe możliwości rozegrania piłki.
Rywale próbują odebrać mu piłkę, ale on sobie z nimi radzi.
Dobre przytrzymanie, skupia uwagę na sobie.
Teraz posyła piłkę na rzut rożny, za linię końcową. Nie będzie centry, krótkie rozegranie. Ha, dawno tego nie mieliśmy. Rzut rożny. Arda Güler. Niezła próba górnego podania. Mbappe może być niebezpiecznie. Tak jest, proszę Państwa! Kylian Mbappe umieszcza piłkę w siatce.
Teraz na ekranach powtórka tej bramki. Kapitalny kontratak. Rywale nie zdążyli nawet postawić zasieków obronnych. Pozostało już tylko skorzystać z okazji i umieścić piłkę w siatce. Świetna akcja.
2-0. Gramy dalej. I Vinicius. Dobrze się to zapowiada. I teraz Benfica. Teraz chcą wyjść z szybką kontrą. Nicolas Otamendi. Pavlidis. Świetne wejście, piłka odebrana.
Pede-se a atenção de todos.
Ładnie teraz wymierzone podanie, może być ciekawie.
Sócio número 115,
Arda! No i kolejna bramka! Tym golem dopełnia masakry, ale może to jeszcze nie koniec.
Saudações desportivas.
Zobaczmy ponownie wyśmienite zagranie lobem. Piłka mija górą obrońcę. Może za bardzo się wysunął. Trzeba też podkreślić precyzję tego strzału. Mocne, niskie uderzenie, które jest niezwykle trudne do obrony. Podręcznikowe wykończenie.
Antonio Silva. Sudako. Teraz ich kolej na rozgrywanie. Camavinga. Ma dobre opcje do rozegrania. Za chwilę wznowią z narożnika boiska. Teraz krótkie rozegranie.
Piłka za linię obrony. Niedokładnie. Przejmują piłkę. Benfica ma miejsce na skrzydle. Mogło to się różnie skończyć. Uwaga, okazja! No i mamy bramkę po tak fatalnej pomyłce. No nie, tak grać nie można.
No, Tomku, takie błędy nie powinny się na tym poziomie przytrafiać. Widać teraz w tej powtórce, że za darmo oddana ta piłka. To nie mogło skończyć się inaczej niż gol.
Gramy dalej, 3-1. Asensio. Valverde. Arda Güler. Podanie górą za linię obrony. Antonio Silva. Antonio Silva. Sudakow. Dobrze sobie radzi w tej fizycznej walce. Sudakow. Lukebakio. Naprawdę sensownie wygląda teraz ta akcja Benfiki. Nie, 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 nic z tej akcji nie będzie. Spalony. Asensio. Zabójczo skuteczny jest Real Madryt w tym meczu. Niedługo koniec pierwszej połowy, a oni w zasadzie już rozstrzygnęli to spotkanie.
To prawda, wyglądają dziś lepiej pod właściwie każdym względem. Ale chwileczkę, chyba będzie bramka.
Gra przerwana. Wszystko jasne, zawodnik na spalonym. Tak, ten pressing się opłacił. Będzie bardzo groźnie. Ależ teraz piękne podanie górą. Uwaga! Myli się teraz i to wyraźnie. Niezbyt udane to uderzenie z woleja, Jacku.
Tomku, wydaje mi się, że nie musimy się uciekać do takich eufemizmów. To po prostu nie miało prawa wpaść. Koszmarny strzał.
No nie napocił się jakoś szczególnie przy tej interwencji bramkarz.
No tak, bądźmy szczerzy, ten strzał pozostawiał wiele do życzenia.
Nicolas Otamendi. O, teraz świetny pressing. Mają piłkę blisko bramki. Dodi Lukebakio. Niedługo zabrzmi gwizdek. Doliczona tylko minuta gry. Aj, dobry to był pomysł. Niewiele zabrakło, ale piłka poza boiskiem. Antonio Silva. Gwizdek. Obie ekipy zamieniły się już stronami i zaczynamy teraz drugą połowę tego meczu. Otamendi. I teraz Benfica. Było widać, że to nie piłka była przedmiotem zainteresowania tego ataku. Może być kartka. Jest kilka rozwiązań do wyboru, ale jednak nic z tego. Akcja zostaje przerwana. Ruszają do kontry. Jak to się skończy? Uwaga, górna piłka, dobrze pomyślane. I spalony. Sędzia dobrze to teraz odgwizduje. Sudakow. No, ciekawa akcja. Popatrzmy, co z tego będzie. Dobrze się teraz zastawia z piłką. Nie odda jej za darmo. Złapią kontakt! Świetnie teraz interweniuje. Wybija piłkę daleko od bramki.
Substituição do
I teraz sztab szkoleniowy postanowił, że przyszła pora na zmianę.
Są w trudnej sytuacji, ale mogą zmniejszyć straty do jednego gola na trybunach wrzawa.
Número 19, Dani Ceballos.
Dani Ceballos. No, będzie o tym śnić po nocach.
Widać, że gra na dużym luzie.
I teraz strata Realu. Mocno trzyma się na nogach. Benfica oddaje piłkę rywalom. Mbappe, wciąż Kylian Mbappe, indywidualna akcja Francuza. Niebezpiecznie, ale we wszystko wmieszał się obrońca. Piłka wybita spod nóg rywala. No nie, nie, takimi wślizgami wchodzić nie można. Tu powinna być żółta kartka. Zresztą zaraz się okaże.
Ma teraz sporo wolnego miejsca na skrzydle. No nie, nie wyszła zupełnie ta akcja. Tracą piłkę. Był faul, ale sędzia daje grać Realowi. Stosuje korzyść. Chorągiewka w górze. Spalony. Lukebakio. Antonio Silva. Arda Güler. Do końca tego spotkania pozostało pół godziny. Mają teraz okazję, by szybko wyprowadzić atak. Urwał się defensywie. Co teraz? I kolejna bramka! Przewaga rośnie do 3 goli. Taką stratę trudno będzie odrobić.
Teraz możemy jeszcze raz przyjrzeć się ostatniej fazie tej akcji bramkowej. No właśnie, to była dwójkowa akcja i można było sobie wybrać, kto umieści piłkę w siatce. Bramkarz bezradny słowem, to musiał być gol.
Królewscy mogą już chyba na spokojnie kontrolować przebieg tego spotkania. Sudakow. Dal. Antonio Silva z piłką. Dodi Lukebakio. Benfica ma miejsce na skrzydle. I co teraz? Mamy gola! Oj, korzystają teraz z prezentu. Takie bramkarskie kiksy po prostu trzeba wykorzystywać.
No, Tomku, takie błędy nie powinny się na tym poziomie przytrafiać. Widać teraz w tej powtórce, że za darmo oddana ta piłka. To nie mogło skończyć się inaczej niż gol.
Wznawiamy grę przy stanie 4-2.
Número 10.
Sudakow. Nie wyszło. Strata.
Sai.
15, Arda Güler.
Znajduje tam Kyliana Mbappé.
Número 2,
Wytrwale, powoli budują teraz akcję. A i mógł podać zamiast strzelać z takiego kąta. Broni bramkarz.
Real daje nam piękny pokaz kompetentnej gry w ataku. Piłka regularnie kierowana jest w stronę bramki.
Popatrzmy, jak rozwinie się kolejny atak. No i fauluje teraz. Będzie rzut wolny. Mało brakowało, a piłka wyszłaby poza boisko. Dal. Lukebakio. I to już koniec tej akcji. Rozpoczynamy ostatni kwadrans tego meczu. Otamendi. Dal. Sudakow. Do bramki mają już blisko. Można by coś tu wymyślić. I rzut wolny. Ale przynajmniej nie ma kartki. Dobra interwencja. Niweczy tę próbę ataku. Rodzi się kontra. Jak to spróbują rozegrać? Sprytne podanie. Carvajala. I to jest chyba... Nie, to nie jest gol. Niestety dla nich to był offside.
Naprawdę niewiele zabrakło do szczęścia, jednak cóż, przepisy zostały przekroczone. Wielka szkoda.
Nicolas Otamendi. Korzyść. Sędzia puszcza grę, choć tam mieliśmy faul. Dal. Nici z tej akcji. Out dla drużyny przeciwnej. Rafa Silva. Sudakow. Sędzia to widzi, ale wstrzymuje się z użyciem gwizdka. Sudakow.
Dal. Oj, dobrze ten mecz rozegrali gracze Realu, nawet bardzo dobrze. Czasu do końca tak mało, że przeciwnik nie zdoła już im zaszkodzić.
Niby nie należy chwalić dnia przed zachodem słońca, ale ta dwubramkowa przewaga wygląda naprawdę solidnie i odzwierciedla przebieg spotkania. Byli lepsi, odważniejsi, piłka sprawnie krążyła między nimi. Potrafili rozciągnąć grę, potrafili zagęścić, a w obronie czujność i szybkość reakcji.
Bardzo umiejętnie kupują sobie czas, czy też, jak to się mówi, szanują piłkę. Czekają, aż mecz dobiegnie końca. Zrobili swoje, z poczuciem zadowolenia wymieniają teraz podania. Szansa na kontakt! Obronił, ale piłka w grze. Tak, znowu bramka! Odrabianie strat trwa! Jeszcze tylko jeden gol! Końcówka meczu! Ale tu nic nie jest jeszcze przesądzone. Aurelien Tchouaméni. Dani Ceballos. Koniec meczu. Po pierwszej kolejce zespół jest za...